Proszę Państwa, to już czternasty wykład z przedmiotu Kultura społeczeństwa informacyjnego. Tym razem parę zdań chciałbym powiedzieć na temat płci w informacjonalizmie. No, temat ten może budzić zdziwienie u niektórych osób, bo co ma informacjonalizm do płci? No, zwykle my jesteśmy przyzwyczajeni do różnego typu dysput na temat płci w ramach tak zwanych ruchów feministycznych oraz tak zwanej ideologii czy nauki gender. Mówię ideologii nauki, bo to w zależności od punktu widzenia dla jednych jest to ideologia, dla innych normalna dyscyplina czy studia naukowe. Natomiast w ramach różnych opisów dotyczących świata informacjonalizmu, jego kultury, zwykle te kwestie się no, pomijało. Z drugiej strony sam ruch feministyczny czy badacze genderowi też jakoś wprost i specjalnie nie odnosili się do problematyki płciowości związanej z gwałtownymi przemianami technologicznymi, ale gdy się bliżej przyjrzeć tym zagadnieniom, to się okazuje, że świat informacjonalizmu i towarzysząca mu kultura unieważniają większość problemów i sporów dotyczących płci, czy zwłaszcza tej płci kulturowej, jakie toczą się również i we współczesnym świecie, na przykład w tym świecie ponowoczesnym, na gruncie wspomnianych koncepcji feministyczno-genderowych. Otóż dlaczego tak się dzieje? Dzieje się tak, że z jednej strony sama specyfika tego świata informacjonalizmu no, powoduje, że płeć schodzi w nim na plan dalszy. Ponadto pewne możliwości, które już się rysują, prawda, nie tylko w sferze jakichś koncepcji futurystycznych, no, będą miały, i to w najbliższej przyszłości, kolosalny wpływ na płciowość, na nasze rozumienie płci oraz na przemiany z tym wszystkim związane. I te dwie kwestie w dalszym ciągu chciałbym omówić. Otóż, proszę Państwa, wydaje, do tej pory wydawało się, że płeć, zarówno ta biologiczna, czyli taka w miarę ustabilizowana, jak i kulturowa, czyli właśnie zmienna historycznie, no, są niezbywalnymi elementami życia różnych kultur i różnych społeczeństw. Prawda?
Jeśli dodamy do tego taki swoisty kult ciała, który wiąże się z płciowością i nie tylko dotyczy wbrew pozorom ciała kobiecego, ale i coraz częściej męskiego, no to, no to wydawałoby się, że, że tutaj w informacjonalizmie nic się nie może zmienić. Okazuje się, że jednak zmienia się już teraz i, na, i w przyszłości też się zapewne jeszcze więcej zmieni, a mianowicie to, że w informacjonalizmie, jak już powiedziałem, płeć traci na znaczeniu. Dlaczego traci na znaczeniu? Dlatego, że zwróćcie Państwo uwagę, że coraz częściej nasze życie przenosi się do sieci. Coraz częściej wiele różnych spraw załatwiamy w świeci, w sieci, pracujemy, uczymy się, korzystamy z różnych rozrywek, które oferuje współczesny internet, zwłaszcza ten internet drugiej generacji, no i rodzący się internet trzeciej generacji, prawda, trzy zero, oparty o y, oparty na sieci semantycznej. Zresztą te zjawiska już wystąpiły wcześniej w świecie gier, dlatego że zwróćcie Państwo uwagę, po pierwsze, w sieci jesteśmy zwykle anonimowi, posługujemy się tak zwanymi nikami, prawda, które niekoniecznie muszą odzwierciedlać tradycyjny podział płciowy. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, w społeczeństwie, w sieci też coraz częściej posługujemy się awatarami, prawda? Czyli następuje zjawisko tak zwanej awataryzacji. Prawda? My nie występujemy bezpośrednio, reprezentuje nas awatar. Tak jak awatar reprezentuje nas na przykład, wcześniej już reprezentował w różnego typach, typu grach komputerowych, tak teraz coraz częściej reprezentuje nas w różnego typu wirtualnych światach, jak na przykład w Second Life, no i w takich też różnych portalach społecznościowych. Prawda? Czyli, czyli no, awatar zwykle jest bezpłciowy. Znaczy w tym sensie, że awatary można zmieniać, można przeodziewać, prawda, różne postaci. Są awatary nawiązujące do klasycznych wyobrażeń męskości i kobiecości, zarówno przede wszystkim w sensie no, fizyczno-biologicznym, no, a są awatary pod postacią zwierząt bądź jakichś innych abstrakcyjnych tworów. Prawda? Zresztą sami też możemy sobie te awatary tworzyć. I to już powoduje, że Że tradycyjne emblematy płci no tutaj schodzą na plan dalszy. Co więcej, wręcz no, no, no przestają istnieć, prawda? Rozmawiamy za pomocą awatarów, możemy posługiwać się różnymi formami, możemy udawać i tak dalej, i tak dalej. I to już jest pewna realność, pewna rzeczywistość. Co więcej, sam człowiek się zmienia. Prawda? Coraz częściej mówi się o, o tym, że wyzwalamy się z tradycyjnych ograniczeń, które nakładała na nas biologia oraz dana kultura. Prawda? W sieci to wszystko się miesza. Do pewnego stopnia to zostało już zauważone ponad dwadzieścia lat temu w słynnym manifestie cyborgów autorstwa Donny Haraway z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego. No do tego czasu wiele się zmieniło, od tego czasu wiele się zmieniło i te cyborgi, czyli takie skrzyżowania człowieka z maszyną, no stały się, można powiedzieć, do pewnego stopnia już realnością. A? Cyborg również nie ma y, płci, prawda? Y, co więcej, cały czas mamy do czynienia ze zjawiskiem robotyzacji i automatyzacji. E, roboty i automaty też nie mają płci. E, co więcej, człowiek też może być w związku symbiotycznym z automatem albo z robotem, prawda? Może być przecież i są już wszczepiane w ciało człowieka różnego typu mini i nano roboty. Prawda? Więc coraz bardziej stajemy się swoistego rodzaju hybrydą. No i na koniec coś, co już puka do naszych bram jako ludzi, prawda? To jest zjawisko czy możliwość skanowania mózgu. Być może niektórzy z Państwa w, w ubiegłym roku oglądali taki głośny film Transcendencja, film amerykański, gdzie mamy, gdzie jego osią jest właśnie próba, zresztą próba udana, jak na razie tutaj w warstwie filmowej, przeniesienia mózgu z umierającego ciała głównego bohatera właśnie do komputera i do sieci. Nie jest to, nie jest to już tylko fantazja filmowa czy fantazja literacka spod znaku science fiction. Otóż niektórzy uczeni już, mówią, już zaczynają prowadzić pierwsze eksperymenty właśnie nad możliwością cyfrowego skanowania mózgu. No?
A więc mózg w sieci, supermózg, to jest być może przyszłość człowieka, który w ten sposób całkowicie może wyzwolić się przede wszystkim z ograniczeń biologii, a to i do pewnego stopniu dominujących form kulturowych. No? Więc te trzy wymienione powody powodują, że w społeczeństwie informacyjnym tradycyjna rozumiana płeć zostaje przekreślona. Dziękuję Państwu.